Jesteśmy na Sierra Grossa i dzisiaj wyszedłem po raz dwudziesty pierwszy tutaj na tą wyspę, <laughs> na tą, na tą górę i to był ostatni, ostatnie wyzwanie, ostatnie, ostatni raz, bo teraz będę starał się zrobić coś innego. Już nie będzie to góra, nie, musi być to jakiś park odległy, nawet już, już po prostu mam taką lokalizację wybraną i po drodze będę kręcił jakieś filmy krótkometrażowe i zobaczymy, jak to wyjdzie. Fajnie, że, że zrobiłem ten, to wyzwanie, ponieważ to pozwoliło mi na wychodzenie każdego dnia z domu, nawet jak nie miałem ochoty, na poruszanie się, na wysiłek, na, na ćwiczenie. I także poznałem tą górę o wiele, wiele lepiej niż, niż wtedy, kiedy wyszedłem tutaj wcześniej tylko dwa razy. Co prawda wyszedłem za każdym razem po innej, po innej ścieżce, ale, ale dzięki temu, że wychodziłem tutaj o wiele więcej razy, poznałem tą górę o wiele, o wiele lepiej. Jeszcze do końca nie, jak dzisiaj, dzisiaj pochodziłem, to jeszcze się okazuje, że, że to są rzeczy, których jeszcze nie widziałem, ale to może innym razem. Na dzisiaj to tyle, jutro więcej.